Hej, hej, zapraszam Was na film z najlepszymi kremami pod makijaż z Rossmanna. Tutaj nie będziemy rozmawiać o właściwościach anti-aging i tak dalej, bo to wszystko jest na drugim kanale, tylko do jakiej skóry dany krem. Kremy Lirene Folacin siedemdziesiąt i sześćdziesiąt będą odpowiednie pod makijaż dla skóry suchej, bardzo dojrzałej, która lubi ma takie rozświetlone wykończenie, chciałem powiedzieć matowe, rozświetlone wykończenie. Są to kremy, które pozostawiają taką tłustawą powłokę na skórze, ale dbają też o to nawilżenie, więc właśnie podkład wygląda bardzo ładnie na nich. Ten krem, pomimo tego, że ma napis men, nie sugerujcie się tym, to jest bzdura. Kosmetyki nie mają płci. On będzie odpowiedni dla każdego typu skóry pod makijaż. On jest takim kremem dostosowującym się. On jest bardzo lekki, ale jest idealny pod makijaż, nie jest komedogenny, nie jest też aknegenny dla każdego. Ten krem żel od Isany, on będzie dobrą opcją do spróbowania pod makijaż dla skór tłustych. Autentycznie, ponieważ jest mega lekki. Krem Jobskin Progress będzie świetną opcją dla skóry trądzikowej i dla skóry łojotokowej pod makijaż. Jak najbardziej lekka konsystencja, szybko się wchłaniająca, zero tłustej warstwy, także jak najbardziej można śmiało tym kremem popróbować po prostu. Krem jest jak najbardziej idealny pod makijaż w przypadku skóry wcześniej wymienionej. Catch a Tiger nawilżająco, kojąco, wygładzający krem dla każdego typu skóry pod makijaż. Dla każdego typu, niezależnie od tego, czy masz skórę tłustą, trądzikową, mieszaną, suchą. Jest to krem o lekkiej konsystencji, który spełnia swoje główne zadanie, tak? Czyli nawilża, ale dostosowuje się pod każdy typ skóry, także śmiało. Tutaj są kremy z Mokosza i ten hydrożelowy nada się dla skóry tłustej, ale ten już gęstszy, właśnie ten odżywczy z probiotykami, do skóry suchej. Więc jeżeli masz skórę tłustą, to ten hydrożel, hydrożelowy, pozostałe typy skóry jak najbardziej te bogatsze. Isana Gold Brilliance dla skóry suchej. Dla skóry suchej będzie odpowiedni, ale jeżeli złuszczasz swoją skórę kwasem bądź retinoidami, no to niestety na teraz niska ochrona przeciwsłoneczna. Jeżeli tego nie robisz, pod makijaż dla skóry suchej, dojrzałej, super krem, jeżeli chodzi o rozświetlenie i nawilżenie. Także bingo. Także jeżeli szukasz takiego kremu właśnie pod makijaż, który dodatkowo podbije działanie rozświetlające podkładu na przykład, no to Isana to zrobi. Jak najbardziej tak. Ten krem Hyaluron Intense da bardzo mocny glow.
On spowoduje, że Wasz makijaż będzie bardziej rozświetlony. Także jeżeli macie skórę bardzo suchą, wymagającą mocnego rozświetlenia, albo sami w sobie kochacie po prostu takie mocne rozświetlenie pod makijażem, to jak najbardziej Isana. Ten hialuron krem będzie świetną opcją, jeżeli poszukujecie finalnie takiego mega na maksa rozświetlonego wykończenia i nie mienia żadnego dyskomfortu na skórze. Także jak najbardziej Isana. Ona często jest na promocji, do za piętnaście złotych nawet można kupić. Ten S P F pięćdziesiąt dla każdego typu skóry jak najbardziej się dostosowuje. Słuchajcie, jeżeli chodzi o kwestię oczu, to jest kwestia indywidualna, czy on Was będzie piekł, czy nie. Tutaj nikt Wam nie może dać takiej gwarancji, czy Was nie będzie on drażnił w oczy i tak dalej. To jest metoda prób i błędów, ale ogólnie jako krem pod makijaż dla każdego typu skóry. Dla każdego typu skóry pod makijażem da ładne wykończenie, zdecydowanie bardziej zbluruje tą skórę, wygładzi ją, także pod makijażem on będzie wyglądać całkiem, całkiem kusząco i atrakcyjnie, nazwijmy rzeczy po imieniu, ale również macie cały czas tą ochronę S P F pięćdziesiąt. Także ochrona plus taka ala baza, super opcja po prostu. Tutaj mamy również opcję od Isany i on to jest krem z S P F pięćdziesiąt, on da glow. On da glow. Także ten glow będzie na maksa. Jeżeli więc masz skórę dojrzałą i nie przeszkadza Ci glow, nie przeszkadza Ci rozświetlenie, a wręcz żądasz takiego efektu, to ten S P F przed makijażem da Ci to. Mhm. Jeżeli Twój podkład nie jest za, za bardzo rozświetlający, to ten krem z filtrem podbije to rozświetlenie. I to rozświetlenie będzie już na maksa zauważalne, przy czym skóra zachowa swój komfort, czyli będzie odpowiednio nawilżona. Ten produkt jest często na promocji w Rossmannie za trzynaście czternaście złotych. Filler S P F trzydzieści dla osób, które nie są w trakcie intensywnych kuracji złuszczających, bo ma małą ochronę. Nawilżający krem antyoksydacyjny dla skóry naczynkowej pod makijaż, dla skóry suchej, dla skóry dojrzałej, dla skóry normalnej, dla skóry bezproblemowej, jak najbardziej tak. Opcjonalnie, ale podkreślam hipotetycznie opcjonalnie, można go spróbować, e, w przypadku skóry mieszanej, ale to jest metoda prób i błędów. Także zdecydowanie. Tutaj mamy wariant już bardziej stabilny, S P F pięćdziesiąt, tylko skóra sucha, tylko skóra naczynkowa, tylko skóra bezproblemowa. Nie ma jakiejkolwiek mowy, że ten krem sprawdzi się pod makijażem w przypadku skóry nawet ciut mieszanej. Nie ma takiej opcji. On ma naprawdę bardzo mocno świetliste wykończenie finalnie po nałożeniu go na skórę.
Ale faktem jest to, że podkład po nim się pięknie rozprowadza na skórze. Ten krem, pomimo nazewnictwa na noc, nie sugerujcie się tym, jest bogaty. Dla skóry normalnej, naczynkowej, uwrażliwionej, z zaburzoną barierą hydrolipidową, jak i również dla skóry bezproblemowej, a przede wszystkim bardzo suchej na dzień, pod podkład, on będzie idealny. On będzie idealny. Otuli skórę, nawilży, zrobi to, co ma zrobić i jak najbardziej zaspokoi wszelakie potrzeby i podbije działanie rozświetlające podkładu. Także uważam, że jak najbardziej spoko. Multi Repair, krem regenerujący od Tołpy, on da bardzo mocny glow. To jest krem bogaty dla skóry atopowej, suchej, bezproblemowej, bardzo odwodnionej, pod makijaż spoko. Spoko. Będzie bardzo, bardzo dobrą opcją, która również nie dość, że zatroszczy się o Waszą skórę, to i również tutaj da piękną bazę pod makijaż. Także ten krem nadaje się pod makijaż w przypadku skóry suchej, bezproblemowej, odwodnionej i wrażliwej. Ten New Skin Krem, on może się sprawdzić przy mieszanej, ale nie mogę dać stuprocentowej gwarancji, ponieważ każda skóra mieszana rządzi się swoimi prawami. Ogólnie mogę go polecić dla skóry dojrzałej, suchej, odwodnionej, naczynkowej, nadwrażliwej, jak i również opcjonalnie przymieszanej, ale to metoda prób i błędów. Dla skóry totalnie suchej, dla skóry totalnie odwodnionej, dla skóry dojrzałej, jeżeli nienawidzicie matowego wykończenia, to ten krem rozświetlający z Routines by Alchemy rozprawi się z tym. I będzie spoko glow, będzie rozświetlenie, a przede wszystkim będziecie mieli ładnie wygładzoną skórę. Flaw kakaowy dla skóry bezproblemowej pod makijaż. Jako taki zwykły nawilżacz, który również da takie zdrowe, świetliste wykończenie na skórze. Będzie spoko po prostu opcją. Tak to można w cudzysłowie powiedzieć. Mam też dla Was tutaj e, zaraz następne polecajki, ale flaw dla skóry bezproblemowej. I teraz mamy kremy Mia, mango dla skóry wymagającej blasku, różany dla skóry naczynkowej wrażliwej, kokosowy dla skóry tłustej trądzikowej, bo jest bardzo lekki, Calmilator dla skóry odwodnionej i przesuszonej, będą idealne pod makijaż. Wszystkie poza zielonym są takie kokoniaste, można powiedzieć, otulające tą skórę. Także jak najbardziej. I Tołpa Authentic Skwalan nawilżona skóra dla skóry atopowej i wrażliwej pod makijaż spoko. Także na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że się film podobał. Jeśli tak, to łapka w górę, jak nie, to w dół. Wysyłam Wam pozytywną energię. Serdecznie Wam dziękuję. Do zobaczenia. Buziaki, papa.